Piękne kobiety,
Bo to są moje osobiste rzeczy.
empatyczni mężczyźni,
Yes, I know, I know.
luksusowe auta,
No need to touch their things.
intryga,
Babuszka, no będą kradli.
a na koniec walka z bossem.
Idzie, dawaj, dawaj, idzie.
Jednak najważniejsze, że wszyscy są uśmiechnięci, więc zapraszam. Kto jest ofiarą, a kto zawinił? Otóż odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna. Musicie wiedzieć, że ten film pojawił się na TikToku jako przestroga przed Polakami. Opublikował go pewien kucharz operujący w krajach skandynawskich, jednak on nie jest autorem, on został poproszony o publikację. Szacunek dla osoby, która przesłała film. Tutaj flaga Sri Lanki. Uważajcie do końca i szukajcie osób, które jadą z Rumunii. Witamy w Polsce, ale Pakijczycy okłamują takie miejsca jak to. Z kontekstu wynika, że chodzi o odkłamywanie, o pokazywanie prawdy, o obnażanie. Tłumaczenie może i koślawe, ale wiadomo, o co chodzi, prawda? Morał jest prosty, Rumuni są bardziej tolerancyjni niż my. No ale
Co to się stanęło?
tak, niełatwo do tego dojść, no bo na tym podwórku, tak jak w centrum Nowego Jorku, mamy mieszaninę wielu kultur, wielu języków, ale od czego macie mnie?
Bo to są moje osobiste rzeczy, które ja kupuję dzieciom. Tu są moje rzeczy.
Według Polki któryś z dżentelmenów miał przywłaszczyć coś, co do niej należy. I zwraca się ona bezpośrednio do mężczyzny, którego będziemy nazywali roboczo koordynatorem. Koordynator mówi coś do jednego z mężczyzn, by zostawił to, co ma w ręku.
Don't take their things, no, please. Stay calm.
I know more charger eh.
But this one is not for you. You have, I think, three things.
Yes, I know, I know.
Czyli pełna kulturka. On wie, że to nie jest jego, że to nie jest przeznaczone dla niego, no i zapewne za chwilę to <laughs> odda. No jak zapewne podejrzewacie, to jest dom przeznaczony na kwatery dla fachowców z południa. No i scena przedstawia przybycie nowego turnusu. No już teraz zdradzę wam, że przyjechał jeden chłop za dużo <laughs> i jeden ze scenariuszy w jednym ze scenariuszy możliwe jest, że po prostu chodził, szukał dla siebie pokoju, wszedł tam, gdzie nie trzeba, nie wiem, do kobiety, do sypialni, do pokoju, do dzieci. Mamy też wątek poszukiwania żywności, ale nie uprzedzajmy faktów.
Chyba wypadałoby zapytać. Tu są moje osobiste, za które zapłaciłam.
Pani zbulwersowana nadal mówi o kradzieży, jednak z czasem zaczyna nam opowiadać własną historię, że sama wychowuje dzieci.
Jak widać, mam troje dzieci, którym sama kupuję. A tu bez pozwolenia jest brane? Po prostu kradnie się czyjeś rzeczy?
Się chyba się nie powinno kraść. To co tu złodzieje się wprowadzają?
No i panowie uważnie słuchają, jednak z czasem pada konkretne pytanie.
To co tu złodzieje się wprowadzają? Słucham? Gaz, wszystko jest.
මං හදන රූපයක් හරිද? මගේ අර හෙත් වීඩියෝ තියෙනවා දෙන්නම්කෝ.
A tutaj ma nic nie być ruszane. Tu są moje rzeczy.
Don't touch, don't touch. Just say sorry, then she will go.
Czyli jest gaz oraz po raz kolejny pada stanowcza zapowiedź, żeby niczego nie ruszać. Ja już teraz zdradzę wam, że albo gazu nie ma, albo panowie po czasie zrobili na złość i napisali, że gazu nie było. Jednak nie uprzedzajmy faktów, ponieważ zbliża się spotkanie z babuszką. Babuszka jest szefową tego interesu.
Proszę pilnować swoich ludzi. Tak, cicho, cicho, co такое? Все, хватит, все. No bo babuszka, no będą kradli. No to ja mam to wszystko.
Chyba nie muszę wam mówić, że babuszka się w tańcu nie pierdzieli, babuszka nie bierze jeńców. No więc stanowczym gestem pokazuje kobiecie, by oddaliła się wraz z dziećmi. Ona to załatwi sama. Po czym energicznie, acz kuśtykając, schodzi do mężczyzn, by powiedzieć im, jakie zasady panują w tym polskim domu.
Иди домой, давай, иди. Давай, bo złodzieje. Давай, быстренько. Давайте в хату.
කාමරයටත් එනවනේ. කාමරයක් තියෙනවා. කාමරය ලොක් කරලා යන්න බෑ.
Spotkanie z babuszką omawiam tylko dla widzów premium, więc przejdźmy do drugiego nagrania, na którym koordynator rozmawia z jednym z inżynierów, twierdząc, że nastąpiła pomyłka, że nie ma dla niego miejsca, ale awaryjnie będzie mógł przenocować przez jedną noc, to znajdą inne lokum i go tam zawiodą. Dżentelmenów. Ten, który w pierwszym odcinku stał na szczycie schodów, tam gdzie stała babcia, twierdzi, że babuszka nie zostawiła nic do jedzenia, że nie ma nic do jedzenia, no i poza tym nie ma gazu. W końcu kobieta mówiła, że jest gaz, więc koordynator poszedł go poszukać.
Come, I will show you the gas.
Koniec końców babuszce obrąbano dupę, napisali, że nie było gazu, nie było wody i generalnie jest brzydko. Po lotniskowym filmie Witajcie w Polsce rzeczywistość jest taka, że ci ludzie nie mają gazu, wody i żyją w nieodpowiednim środowisku.
Trzeba właśnie uważać na ludzi.
No cóż mogę powiedzieć, każdy biznes wiąże się z ryzykiem. Panie chciały, czy babuszka chciała zarabiać na kwaterach, no to musi się liczyć z nieuczciwymi opiniami, ewentualnie to druga strona była oszukana, ale nie sądzę, żeby na wsi nie miała gazu z butli, nie miała wody. Przecież to była umowa business to business, prawda? No więc myślę, że panowie nie postąpili fair, no i do tego, że jesteśmy mniej tolerancyjni od Rumunów, prawda? Więc to jest bardzo przykre. Ale teraz to wszystko. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie, a pamiętajcie, że realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.